Roli! Jestem Roli po fasoli, napiłbym się Coca-Coli. Co? Znowu komornik? Nie ma mnie w domu!
Aufmachen! Schneller!
Glutem w mordę, Rita.
Patrz, to mój wężyk Kukacz!
Zjadam na śniadanie 20 pleców, a wy będziecie kolejni.
Ale fajny! Niech zamieszka w mojej skarpecie.
Od razu miałby tam grzyby do jedzenia. Bardzo mało sra, nie będziesz musiał jej prać.
Robię wywijańce.
O, kosmiczna żabka, to ja lubię.
Umie też tańczyć na różu.
O, widzisz? Zrozumiał, co mówisz. Naucz mnie tak tańczyć, naucz mnie tak tańczyć.
Jesteś zazdrosny? Wiesz co? Lepiej nie ucz się tańczyć jak wężyk Kukacz. To twoja stara?
Nie, to moja babcia po operacji plastycznej, która odbyła się w Singapurze. Tak w ogóle zdradzała mojego wujka z krasnalem ogrodowym.
A ten gałgan to kto?
A to moja siostra. Ta broda jej wyrosła po komunii świętej. A ty co odwracasz się dupą do mojej rodziny?
Jeżeli reszta twojej rodziny jest taka jak ty, to wolę jej nie znać.
Co? Ty właśnie zbezcześciłaś honor moich poślad.
Nara! Nie zapomnij oddać hajsu za wężyka Kukacza!